Cześć, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Bartosh, a to, moi drodzy, jest kolejny odcinek z serii Testujemy. Dalej testujemy na streamie gry z Game Passa. Dzisiaj wjeżdża Minecraft Dungeons. Moi drodzy, ja jestem na streamie, jest ze mną kilkanaście osób i sprawdzimy sobie ten tytuł. Ja tutaj od jakiegoś czasu właśnie planowałem go sprawdzić. Podobno jest naprawdę takim bardzo, bardzo luźniutkim hack and slashem, więc może akurat będzie spoko, nie? Ułatwienia dostępu. Po przejściu do głównego narracja ekranowa, napisy, drżenie ekranu, kolor konturu wroga. Okej. Okej. Myślę, że jakieś tam cutsceny nie są nam potrzebne.
It was a time of great
Możemy sobie to przeskipować. Tutaj wybieramy chyba naszą postać, tak? Okej, to są postaci z DLC. Może być. Podoba mi się to, że jest proste bardzo menu. Bardzo sobie cenię, jak menu jest proste. Gra, kontroler, dźwięk. Troszeczkę sobie obniżymy, żeby uszy nam nie rozsadziło. Do 70 polecimy. Powinno być w porządku. Autorzy, licencja, filmy, kontroler, gra. Jeszcze chciałem wejść w gra. Jasność, wskazówki, skalowanie, ok. Profil, ustawienia, ułatwienie dostępu. Rozpocznij grę po prostu. Spoko, podoba mi się. Podoba mi się to, że jest super prościutka ta gra. Praktycznie 3 kliknięcia i jesteśmy już w grze, zobaczcie. Bardzo, bardzo prosta. I co my tu mamy? RB to jest dash, taki jakby roll. Pod do dołu mamy mapę. O, fajnie, lubię. Lubię widzieć mapę. LB leczenie, X, Y, B. Do góry mamy ekwipunek. No dobra, a jak się bije? Aha. Po prostu się macha mieczem. Podążaj za markerem nawigacji, aby dotrzeć do aktualnego celu. Dobrze. Jak się skacze? Nie skacze się, nie trzeba.
Okej. Wyłączę sobie tą mapę na razie. Kurde, ta gra jest fajna. Bardzo mi się podoba. Jest taka prosta, że uwielbiam ją normalnie za to. Dobra, czekajcie, bo tam jeszcze można pobiec. Podnieś strzały. Jak? Tu gdzieś leżały strzały? Nie. Chyba ten dalszy nasz cel. Fajna, kurde, fajna, ej. Podoba mi się. RT się strzela. <laughs> Fajna muzyczka. Prościutka rozgrywka, słuchajcie. Ciekaw jestem, co tutaj będzie nam dawał ten nasz ekwipunek, bo zobaczcie, na razie mam tutaj jakiś ciulowy miecz, ale mogę chyba też sobie ubierać różne inne rzeczy. Ciekawe. Ale wypas normalnie. A jak się przytrzyma A, to postać po prostu sama macha, widzicie? O kurde. O, ci są jacyś mądrzejsi już, bo nawet uciekli przez chwilę ode mnie i na mnie szarżowali. Znalazłem chleb. Trochę mi się nie podoba ten dźwięk biegania, bo kojarzy mi się z takim kopaniem w ziemi w Minecrafcie ręką gołą. Nie wiem, czy kojarzycie ten dźwięk, ale właśnie tak on brzmi dla mnie. Jak stoicie przy drzewie albo przy ziemi i kopiecie, wiecie, gołą ręką w Minecrafcie, to taki jest właśnie dźwięk biegania, nie? Aha, czyli ja jednak miałem zejść tam na dół. No dobra. Kurde, powiem wam, że wszystko to, co słyszałem na temat tego tytułu, czyli Minecraft Dungeons, to jest prawda, bo słyszałem, że tytuł jest bardzo prosty, bardzo przyjemny i Na pewno osoby lubujące się w nich, znaczy w takich hack and slashach się w tym tytule odnajdą, nie? No i faktycznie. Dobra, zdobyłem poziom, co mi to daje? Zaklnij wyposażenie. Wybierz element wyposażenia, który chcesz zakląć. Czyli... O, mam świniątko. Czyli dają mi tutaj możliwość przy levelowaniu zaklinanie przedmiotów. Zaklęcia. Szansa zwiększona o 100%. Dobrze. Grabież. Czekaj, co? Zwiększa szansę na to, że po śmierci moba pojawi się przedmiot zużywalny. Spoko. O, coś znalazłem. Fajerwerka znalazłem. A, to po to jest ten cały ekwipunek. Dobra, X-em się będzie chyba strzelało z rakiet? Zobaczymy. Walnę se rakietą, a co? Wow! Fajna była ta rakieta. O, a tam jak? A. Nie spodziewałbym się, że będzie można rolować nad przepaścią, wiecie? Ale najwyraźniej się da. No dobra, gra się nazywa Minecraft Dungeons, a ja tutaj nie biegam wcale po dungeonach, tylko biegam po zwykłej minecraftowej mapie, która jeszcze na dodatek nie jest w żaden sposób otwarta, tylko po prostu cały czas mnie tutaj kierują za rączkę, ale prawdopodobnie dlatego, że był to tutorial, tak coś mi się wydaje.
You were too late to rescue the villagers, but don't fret. They're still out there somewhere waiting for a hero to find them.
Trzymaj się, Brywa, pozdrawiam serdecznie. A nie wiem, czy Redcoin jeszcze z nami jest.
Wędka. Nice. I zobaczcie, jaka ta gra jest prosta. Strasznie prosta. Wybrzeże Kałamarnic jest zaliczone. Creeperowe lasy teraz przed nami. Bardzo fajnie. Okej, zalecana moc 1. No to myślę, że się załapie. Mogę zmienić poziom trudności. Ciekaw jestem, czy misja się kończy na przykład jakimś boss fightem, czy po prostu właśnie takim ołtarzykiem, do którego dochodzimy i jest koniec misji. Jeszcze chwilę sobie polatamy, mamy jeszcze parę minutek. Dobra, uwolnij osadnika. I to jest chyba już normalna gra, to już nie jest tutorial. Także myślę, że tutaj już nie ma przeproś. Mam 75 strzał, ciekawe skąd. O, są też mocniejsze moby. TNT. Dobra, nie wiem jak się... Wspomniałem, jak się roluje, więc musiałem sobie poradzić po prostu moim okrzykiem. Niektóre zombiaki mają zbroję i są mocniejsze. Spoko, podoba mi się, bo to oznacza, że wcale nie będzie tutaj tak łatwo przez cały ten czas. Podoba mi się, że nie trzeba praktycznie wcale celować. Ojejku, zaraz zginę. Czekajcie, uleczę się. Można. Okej, czyli to jest nasz osadnik, którego mam uratować. Poszło szybko. Widzę, że tędy też można się poruszać. Ale chyba nie w nieskończoność.
Jak się porusza szybko, śmiesznie. Jakąś chyba miksturę do tego wypiłem. Kurde, super jest ta gra, naprawdę. Wcale się po niej wiele nie spodziewałem. A jak na razie jest po prostu fajna. Jest bardzo, bardzo luźna, praktycznie w ogóle nie wymagająca. Bardzo, bardzo prosta. W sensie takim, że w ogóle nie trzeba się za bardzo skupiać, żeby sobie pograć w spokoju. Mało tego, gramy praktycznie momentalnie, tak? Chwilę dosłownie spędzamy czasu w menu i super. Bardzo mi się to podoba. Dobrze, pobiegamy sobie jeszcze chwileczkę dosłownie, bo też nie chciałbym tutaj nie wiadomo ile w tym tytule spędzić. To miał być taki szybciutki test, mniej więcej pokazujący, jak ta gra wygląda, jakie ma mechaniki, co oferuje. No, jak na razie powiem szczerze, że jestem bardzo zadowolony. Prościutkie menu, prościutka bardzo gra. Widać, że jest tutaj bardzo mocno nastawiona na młodszą widownię, gdzie ja bardzo często lubię tego typu tytuły właśnie ogrywać z uwagi na ich prostotę, bo przy takich tytułach po prostu wypoczywam i się relaksuję. W ogóle nie muszę totalnie się nad niczym zastanawiać. Dobra, podejrzewam, że tu się da wejść. O tako i tu. I teraz tutaj siup. O, nie da się. Myślałem, że się da. O, zobaczcie, to będzie chyba nasz pierwszy dungeon. Tak mi się wydaje. Nie, rezygnuję z tej rakiety. Jak ja to mam cofnąć? O, cholera. No trudno, najwyżej komuś rąbnę z niej. Czekajcie, bo omijam teraz tego dungeona nieszczęsnego. A chciałem do niego zajrzeć. O, jest.
O, faktycznie. Jakiś maniuńki ten dungeonik. Ale może być. Nice! Zdobyłem wilczą zbroję, która zamieniła mnie w wilka z wyglądu. O kurde. Normalnie cieszę się jak dzieciak. Podoba mi się. Do tego jeszcze mamy tutaj do uratowania jakiegoś gostka, który to jest kupcem. I zniknął właśnie. Oprócz tego mamy na maksa dużo wazonów z walutą. Kurde, wypas jest. Ciekaw jestem, czy zdążę w 3 minuty przejść ten poziom. Zobaczmy. Nie chciałbym jakoś super dużo czasu poświęcać już. Ciekawe, czy można tutaj robić takie akcje, że sobie pulujemy po prostu jak najwięcej wrogów. Zobaczcie. Dobra, trochę się ich spulowało. Czyli da się. Czyli da się. Krowę się da też zaciachać jak w prawdziwym tytule Minecraft. O. Oh yeah! Mamy kolejny poziom. Podoba mi się. Naprawdę mi się podoba. O, jakieś teraz walę naprawdę potężne ciosy, zobaczcie. Nie wiem, co się zmieniło.
Ale jakąś potę chyba wypiłem, która mi zwiększa atak. I teraz jestem super mocny. Znajdź karawanę. Kurde, i tu kolejny dungeon. Coś fajnego wypadło. O. Wypas, ale chyba do końca tej misji niestety nie uda się zrobić. Tutaj sobie zakończymy, moi drodzy, bo nie chciałem na ten tytuł poświęcać więcej niż 20 minut na streamie, także jeżeli macie Game Passa, polecam. Osobiście raczej bym chyba pieniędzy na tą grę nie wydał, ale jeżeli jest dostępna za darmo w Game Passie i można sobie ją ograć naprawdę praktycznie totalnie bezstresowo, dosłownie kilka kliknięć i już jesteście w grze, no dla mnie coś rewelacyjnego, naprawdę. Także zdecydowanie polecam dla miłośników właśnie takich prostych hack and slashowych gier, a dla miłośników Minecrafta to już podejrzewam, że totalnie można się wciągnąć. Tyle ode mnie, wielkie dzięki za uwagę, pozdrawiam serdecznie i do następnego.